W celu przygotowania własnej analizy opartej na analizie predefiniowanej, musimy najpierw wybrać z listy rodzaj analizy, którą chcemy wykonać. Następnym krokiem jest powielenie analizy predefiniowanej oraz modyfikacja jej definicji. Po wybraniu opcji powielania program otwiera formularz kreatora definicji raportu, w którym po pierwsze musimy określić nazwę raportu, ewentualny opis oraz nazwę pliku analizy i jego lokalizację. W prawym okienku formularza kreatora widać wcześniej zdefiniowane wymiary, które możemy usunąć z definicji lub dodać nowe. Po prawej stronie nazwy wybranego wymiaru widoczna jest ikonka, której dwukrotne kliknięcie spowoduje otwarcie kreatora poziomów grupowania wybranego wymiaru. Poziomy te również możemy zmieniać. Usunąć niepotrzebne, dodać nowe i ustalić ich właściwą hierarchię. Po dokonaniu koniecznych zmian dotyczących wymiarów analizy, do następnego etapu przechodzimy wciskając klawisz Dalej. Kolejnym krokiem jest modyfikacja miar raportu. Podobnie jak poprzednio, możemy usunąć niepotrzebne miary lub dodać nowe. Ostatnim krokiem jest wygenerowanie raportu w postaci pliku M S Excel. Po wciśnięciu klawisza Generuj raport, wybraniu okresu, za jaki ma być sporządzony, program po potwierdzeniu otworzy nam gotowy plik M S Excel.